Siemanko, siemanko, z tej strony Dziadek Marek, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Gramy oczywiście w Assassin's Creed Odyssey i dzisiaj mam zamiar zająć się zadaniem, już wam mówię, tutaj z tych zleceń Gromosiewca. Morze zawsze było pełne wraków, ale wraz z pojawieniem się Steropesa zaczęło ich gwałtownie przybywać. Świadkowie zaklinają się, że na własne oczy widzieli, jak gromosiewca pustoszy grecki świat. Odszukaj i zabij Steropesa. Okej. To jest bodajże jakiś taki, wiecie, tak samo jak Minotaur, jakiś zwierzak pewnie albo coś. Zobaczymy, gdzie to jest na mapie. <clears throat> Ja już go odkryłem, bo jak odkrywałem te wszystkie wyspy tutaj, no właśnie, na Andros on jest. To ja bodajże na początku gry już tu byłem. <laughs> Ale ja tam chciałem z nim walczyć, to jeden strzał i on mnie od razu zabił, nie? W takiej grocie on tam jest. Dobra. No właśnie, Zatoka Niczyja, legowisko mitycznej bestii. No okej, idziemy. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Serdecznie zapraszam do oglądania.
No właśnie. To on jest tu w tej grocie. Zobaczymy jeszcze nasze uzbrojenie, zanim ja tam wejdę. Czy ja tu coś mam? Tu mam wszystko. Uzbrojony jestem. No okej. Tutaj mam skrytobójstwo, to jest trochę lipa. Mogłem sobie perka dać na inne, ale to już zobaczymy, jak nam pójdzie w tej walce. O kurde, on tak też potrafi. Ale jakie on strzały! O, wstawaj, Kasandra. Kurde, się zamotałem. Czekajcie. Jakie ja miałem strzały, no panie. Gdzie on mnie wyrzucił? Co za dziad?
Ja sobie muszę miecz wziąć, wiecie, bo... Nie, teraz nie. Nie. Okej, wstawaj. Po tych łydkach go będę. Kurde. Okej. Uparty.
No i mamy to. Dobra, co za uparte bydle. No powiem wam, nie było łatwo. No ale w końcu pokonałem. Ja się nie... Te łuki tutaj by nie zdawały egzaminu. Znaczy te strzały się pomyliłem na początku od razu, jak mu strzelałem. <clears throat> Sorki. Że miałem strzały ogłuszające. Wiecie wy co? No tylko maczuga po nim została. No dobra. To jednego mamy z głowy. I teraz jeszcze jeden mi został, ale nie wiem, co to jest za stwór. O, tutaj spryciarz. Potężny Arges, zwany też spryciarzem, znów dał o sobie znać. Widziano go jak głodny grasował w trzewiach ognistego wulkanu. Odszukaj i zabij Agresa. Dobra, to <clears throat> jak już jesteśmy tutaj, to te dwa cudaki, że tak powiem, może uda mi się pokonać go. O, tu właśnie on jest. Ale my nie możemy się tabować, ale na szczęście mamy port. Także dobre to. W takim przypadku tutaj włócznia
I should be careful. High security here.
nie jest dobrym pomysłem na takie stwory. Włócznia się nadaje bardziej na, że tak powiem, na podboje. I co, gdzie tu jest?
He's over there.
To co, on jest tu w środku jakoś? No bo ja tego nie kumam. A, tam siedzi, czekajcie. No to też jakaś bestia jest. Okej. Dobra. To idziemy. O, jakieś osiągnięcie dostałem.
No i co ja chciałem mówić? No i włócznia się nadaje tylko na podboje, na takie zwierzęta to nie ten. Może by, żebym ja miał zatrute ją, wtedy to co innego, nie? O, to jest cyklop.
Better stay hidden.
Agres. To ja tu muszę wejść, bo jak tam gdziekolwiek skoczę. Chyba że tam, ale dobra. No jakim cudem?
Skurkowaniec.
W końcu. Ja pierniczę. To chyba była moja najcięższa walka, nie? Na razie, póki co.
No, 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 no! Ah, shit!
No i dobra, mamy to. Jasny gwint. Co fotkę zrobię. Okej. Dobra. Przenieśmy się gdzieś na normalny ląd.
Tutaj może mamy podboje i tu też mamy podboje. A tu jest bliżej. Okej. I tu jest najemnik jeszcze w dodatku. Ciekawe, na jakim poziomie jest ten najemnik. Co? Sorki.
I should be extra careful in this area.
Dobra, dobra, Kasandra. My uważamy. Tu idzie najemnik. Zobaczymy sobie, na jakim on jest poziomie. Na moim. Ale nie jest na złoto, więc można go zlikwidować, że tak powiem. <clears throat> Dobra, idziemy. No cwaniaczek. Patrz, kurde, karateka się znalazł. Ach. Prawie mnie załatwił. Skurczykonik. <clears throat> Jeszcze zobaczymy tego najemnika. Co to był za koleś? No mi brakuje ostatni poziom tego cwaniaczka, żeby tu odkryć. I już będę miał wszystko. Dobra, a co to był? Czekajcie, to to był. Nie, ten to nie był. Ten to był. Przed chwilą. Okej, co my mamy w ekwipunku? Dostaliśmy tam za te. Tutaj mamy. <clears throat> Dostaliśmy młot Hefajstiosa. Ale to nie dla mnie, to jest dla wojownika. Także mnie to nie interesuje.
Tutaj nic nie dostaliśmy chyba, nie. Dobra, tu jeszcze. A to za tego teraz, za pokonanego najemnika, dobra. Także w zadaniach <clears throat> tu są DLC, wiadomo. I tu zostały mi tylko 3 rozdziały. W pierwszej kolejności będę tutaj chciał zanieść te artefakty do mojego ojca. Kazał mi przynieść 4 artefakty, które już mam zdobyte. Więc tam się w najbliższym czasie udam. Ale póki co muszę sobie parę zleceń z tablic zrobić, żeby uzbierać na ulepszenie adresy jeszcze na złoto. Chociaż mam już na złotym, ale tak jak wspomniałem w poprzednich materiałach, brakuje mi gdzieniegdzie po jednym drzewku jeszcze. A żeby każde z tych drzewek ulepszyć, no to minimum muszę mieć co najmniej 250 tysięcy. Zobaczcie, ile ja mam. 85 tysięcy. Także tak to wygląda. Patrzcie, następny idzie za mną. Czy mi się wydaje? Nie. No ikonkę widziałem na tym. Na kompasie u góry. Także z mojej strony to by było wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to proszę o łapkę w górę. I zapraszam na kolejne materiały z tej serii. Serdecznie was pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.